Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, nie zatrzymujemy się, za chwilę usłyszycie informację, która wywróci Was z krzeseł. Tak, to się za moment stanie. Słuchajcie, promocja w Akademii Gry Black Week trwa w najlepsze. Bardzo Wam dziękuję, że dołączacie tak licznie do kuponów A K O. Przypominam, macie czas do jeszcze trzy dni, do szóstego, do, do północy możecie się zgłaszać po bezpłatne kupony A K O. Wystarczy napisać maila na info małpa akademia gry kropka p l z tytułem kupony A K O i dostajecie, jeszcze musicie się zarejestrować na stronie programu akademia gry kropka p l, jeśli tego, jeśli tam nie macie jeszcze konta, i dostaniecie ode mnie kupony A K O. Zgłosiło się Was bardzo, bardzo, bardzo dużo, za co Wam ogromnie dziękuję. Mam nadzieję, że te wyniki będą na koniec tego miesiąca naprawdę zacne. A teraz tak mała taka sensacja, może dla, dla niektórych z Was to będzie sensacja. Słuchajcie, męczycie mnie co najmniej ze dwa lata, co najmniej ze dwa lata, naprawdę. Ciągle mówicie, Robert, to jedno magiczne słowo. Value bety, value bety, value bety. Niektórzy widzą w tych value betach jedyną szansę na wygrywanie u bookmachera. Czy tak faktycznie jest? Ja bym z tym polemizował, ale słuchajcie, jak to mówię wiele razy, wy jesteście najważniejsi, więc uwaga, jeśli ktoś skorzysta z promocji drugiej i ma minimum trzy wyszukiwarki, już Was dołączyło bardzo dużo, za co Wam ponownie bardzo, bardzo dziękuję. Krótko mówiąc, kto skorzysta z promocji drugiej albo ma wszystkie wyszukiwarki Akademii Gry, ten dostanie, uwaga, wyszukiwarkę Value Bety całkowicie za darmo dożywotnio. Daję Wam na to słowo. Rozmawiałem z programistami, ruszają pracę. Mamy, że tak powiem, yy, koncepcję na te value bety. Wyniki sami zobaczycie, jakie będą. Już tym razem nie będę mówił, że one będą spektakularne. Kto chce grać matematycznie? Tak, nigdy nie myślałem, że będę mówił to, wymawiał to słowo. Tak, kto chce grać stricte matematycznie, kto chce grać te magiczne value bety, już niebawem taka wyszukiwarka się pojawi, a dla akademików, którzy mają wszystkie wyszukiwarki, value bety będą dożywotnio za zero złotych, więc nie musicie się zgłaszać. Ja mam wasze adresy mailowe, mam wasze konta, widzę, kto ma wszystkie wyszukiwarki, więc w pierwszej kolejności wy dostaniecie Dostaniecie tą wyszukiwarkę. Mam nadzieję, że się ucieszyliście. Będziecie mogli teraz grać również matematycznie w Akademii Gry. No cóż, lecimy. Zobaczymy, jakie będą wyniki. Sam jestem ciekaw. Póki co wygląda to fajnie. Dużo fajniej niż koszykówka i te zakłady z bardzo wysokimi kursami, bo tu niestety większość z Was, widzę, legnie, nie jesteście w stanie, chcielibyście łamaki, ale nie jesteście w stanie zaakceptować pięciu, sześciu, ośmiu czy dziesięciu porażek z rzędu. Ja wiem, że to jest ciężkie, mnie też to boli, a dzisiaj w nocy wszedł kursik sześć osiemdziesiąt, także pomalutku, pomalutku, tak sobie wymyśliłem z tą koszykówką na te bardzo wysokie kursy. Porobimy sobie, pogramy sobie do końca grudnia, zobaczymy, jak to wyjdzie. Wrzucę to oczywiście w archiwum, będziecie mieli czarno na białym, co graliśmy, jakie wyniki. I jeśli te zakłady z tymi bardzo wysokimi kursami przyniosą zysk, a wierzę, że przyniosą, będziemy to kontynuowali. Jeśli nie, no to wtedy zrobimy tak, jak pytałem Was na sygnalu. Jeśli wolicie under, over, jeśli wolicie czyste tak zwane win, nie ma problemu, będziemy tak grali. Już w tej chwili jest bardzo dużo meczy na koszykówkę, tam bodajże z sześć chyba typów jest, więc zachęcam do sprawdzenia i zachęcam do skorzystania z promocji. Tak jak mówię, wszyscy akademicy, którzy mają wszystkie wyszukiwarki, dostają ode mnie value bety całkowicie za darmo, dożywotnio. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałeczka, cześć!